Już obudowa na stole, tak to się przedstawia. Tu jest chyba, wydaje mi się, maskownica, tak? Tu jest maskownica, tak to wygląda od góry. Tam jest chyba dwa razy port USB 2.0 i raz 3.0. One są podobne wszystkie do siebie te obudowy. Niedawno też taką podobną montowałem. Troszkę tutaj jest mało miejsca, ale myślę, że to wszystko się zmieści. Tam jest zatoka na ten dysk nasz magnetyczny, który mamy, posiadamy i będę tutaj go montował. Także zabieram się. Co do jeszcze do samej szyby, no to są drzwiczki. Są drzwiczki i to jest właśnie pocieszające, że tu nie trzeba nic kręcić, tylko na drzwi zamykane. Tu sobie klient pościąga tę folię i nie będę mu tego ściągał. Nas interesuje zamontowanie wszystkiego i sprawdzenie pod względem kompatybilności. Oczywiście będziemy testować, testować i jeszcze raz testować. Zainstalujemy system. Także biorę się, nie ma co czekać.